Pechowym treningu. Bartoszu, powiedz, była ręka na temblaku po tym skoku. Powiedz, co dokładnie się stało i jak czuje się teraz Kamil? Czy coś wiemy?
Dobry wieczór, kłaniam się. No faktycznie ta pierwsza randka była nieudana, ale na szczęście te najnowsze informacje są bardzo dobre, ponieważ ja przed chwilą zjechałem ze skoczni, gdzie Kamil przeszedł szybkie badania. Rozmawiałem z Kamilem już uśmiechniętym, co najważniejsze po tym wypadku, żartował nasz mistrz olimpijski z normalnej skoczni. A ważne są bardzo również słowa doktora Aleksandra Winiarskiego, który zapowiadał, że prawdopodobnie Kamil wystąpi w jutrzejszych seriach treningowych. Czekają go jeszcze dokładne badania jeszcze dziś, a więc już mniej więcej o 2:00 w nocy naszego czasu. Państwo o 23:00, wtedy już pewnie na 100% będziemy spokojni o dalsze występy Kamila Stocha na igrzyskach w Soczi.
Fantastycznie słyszeć, że Kamil się uśmiecha. Powiedz mi, czy za przeproszeniem uśmiecha się jego ręka? Czy wiemy, co się stało i czy tam było jakaś poważniejsza kontuzja? No skoro mówisz, że jutro będzie występował na sesjach treningowych, to pewnie nie. Czy ten temblak wobec tego to było tylko takie zabezpieczenie?
Na pewno tak. Kamil Stoch żartował, że przyczyną tego upadku tak naprawdę był śnieg, bo przypomnijmy, że nie był to pierwszy upadek skoczka na igrzyskach w Soczi. Podczas serii treningowych na tym normalnym obiekcie upadali przecież również przy lądowaniu Robert Kranjec czy Anders Jakobsen. Dziś również groźnie wygląda upadek Michaiła Mochiczkina, Rosjanina. No, wszyscy skoczkowie tu się skarżą na ten śnieg, który przy lądowaniu może sprawiać problem. A co do tej ręki, to faktycznie ona jest obita, ale to założenie temblaku faktycznie było bardziej takie profilaktyczne. Na tych powtórkach tego upadku Państwo może zauważą również taki moment, kiedy Kamil pokazuje Łukaszowi Gębale moment uderzenia głową, ale jak sam Kamil mówi, nie pamięta nawet tego momentu. Także naprawdę chyba wszystko jest w porządku i to jest najważniejsze.
No na pewno fatalnie to wyglądało. A powiedz, czy wiemy cokolwiek na temat tego, co było powodem tej wywrotki, co tam się mogło wydarzyć?
No to właśnie ten śnieg, na który tu się skarżą skoczkowie, bo to jak mówiłem już piąty, który ja widziałem upadek na treningu w kompleksie Ruskiej Gorki. Trzeba naprawdę być w pełni skoncentrowanym do samego końca, no ale czasami się w takim jakimś dziwnym momencie wyląduje, że nawet Kamilowi to się zdarzyło. No i cóż, no na szczęście bez żadnych konsekwencji, choć faktycznie wyglądało to groźnie. Za 2 godziny już na 100% będziemy wiedzieć, czy dalsze plany naszego mistrza nie będą naruszone, ale sądząc z uśmiechów i Łukasza Kruczka, i Kamila Stocha, możemy być spokojni.
To jest bardzo dobra informacja, Bartoszu. Bartosz Heller, dziennikarz redakcji sportowej, rozmawiał z nami.
Wiem, że mamy też połączenie z ojcem Kamila Stocha, z panem Bronisławem.
Tak, witam, witam serdecznie.
Panie Bronisławie, bardzo dziękujemy, że zechciał pan z nami porozmawiać. No to musiały być straszne nerwy dla pana, bo ten upadek nie wyglądał dobrze, przynajmniej na ekranie.
Wie pani, ja nie widziałem tego.
Mhm.
Ja po prostu niedawno wróciłem z pracy i dowiedziałem się przypadkiem. Rozmawiałem w tej chwili z żoną Kamila, bo dla mnie to też zaskakująca wiadomość. Natychmiast próbowałem coś wyjaśnić, ale ona jeszcze nie ma z nim kontaktu bezpośredniego, dopiero na Skype'ie chyba niebawem połączą się i dowie się wszystkiego, także szczegółów nie znam. Ale ja sobie tak myślę, że proszę Państwa, i chyba najwyższy czas też zaapelować na waszej antenie do wszystkich mediów, aby no, z umiarem podchodziły do wywiadów. Ja wczoraj rozmawiałem z synem, on po prostu ledwo mówił, on głosu nie mógł wydobyć, zachrypnięty, wyczerpany. Proszę Państwa, naprawdę miejcie wzgląd na to, że to są ludzie z zaawansowanej pracy, w takim ciężkim kieracie, których można łatwo wytrącić.
Pod olbrzymią presją psychiczną, rozumiem to doskonale, tak.
Tak, a już nie mówiąc o presji psychicznej, oni są w cyklu też treningowym, w cyklu takim też oczekiwania na zawody i dlatego <laughs> im potrzebny jest też relaks, jakiś spokój, jakieś wyciszenie, coś, co jest niesamowicie potrzebne też do osiągania sukcesu. Jeśli chcemy mieć jakiekolwiek sukcesy, bardzo proszę, miejcie wgląd na to też i zaapelujcie do innych mediów, żeby po prostu teraz przez te 3 dni no, dali mu spokój. Ja rozumiem, że każdy chce, prawda, jakiejś informacji, ale tych mediów jest mnóstwo, prawda, i ten każdy, no to <laughs> wie pani ile tego, mnożąc przez ilość tam mediów, no to ile to jest wywiadów, ile wysiłku, ile trudu i tak dalej.
Panie Bronisławie, no
Intelektualnego, no i też takiego też i fizycznego, no bo też trzeba artykułować to wszystko, trzeba w jakiś to sposób też odreagować, wyrazić i tak dalej, prawda?
doskonale rozumiemy, panie Bronisławie. Jedyne, co mamy na swoje usprawiedliwienie, to to, że no, Kamil jest dzisiaj takim bohaterem narodowym po tym pierwszym pięknym, złotym medalu.
Oni wszyscy są bohaterami. Ci, którzy przegrywają, ci, którzy wygrywają. Pamiętajmy o tym, szanujmy ich wszystkich, proszę Państwa. I dlatego apeluję, bardzo proszę, na waszej antenie, którą też szanuję i do której staram się odnosić, no zawsze spełniać wasze oczekiwania. Także bardzo proszę, jeśli można, dobrze?
Bardzo dziękujemy.
No.
Bardzo dziękujemy. Bronisław Stoch z apelem do mediów, aby troszeczkę Kamilowi odpuściły. Olbrzymia presja psychiczna, olbrzymi wysiłek sportowy. Doskonale to rozumiemy. A połączmy się teraz z Krzysztofem Jordanem z przeglądu sportowego. Panie Krzysztofie, pan był świadkiem tego upadku, tego feralnego treningu. A proszę powiedzieć, czy coś wiemy, czy to rzeczywiście jest tak, że winien był śnieg? Wiemy, że te temperatury w Soczi, no delikatnie rzecz ująwszy, raczej nie sprzyjają igrzyskom zimowym.
Dobry wieczór. No tak, tutaj to co już Bartek Heller mówił, te problemy ze śniegiem, ze skokiem są od początku w zasadzie zawodów olimpijskich. A dzisiaj do tego doszedł jeszcze kręcący wiatr i myślę, że to się złożyło na to, że Kamil dbał o to, żeby ładnie polecieć, żeby bezpiecznie wylądować i jak już, bo to się wydarzyło chwilkę po lądowaniu ten jego upadek i myślę, że to tutaj to też ojciec jego wspominał, że brak koncentracji chwilowej, że to całość się wszystko się złożyło na to, że on po prostu troszkę się rozkojarzył, jak już wylądował i stąd ten błąd, zahaczenie nartą o nartę.
No właśnie, bo w tej pierwszej serii skoków treningowych, no nie wiem, czy to można zwalić na brak koncentracji, czy zniżkę formy, a może po prostu jeszcze nie poszedł na całość, zajął dopiero czwarte miejsce, prawda?
Znaczy, wie pani, dopiero czwarty to nie wiem, no to nie jest tak, że on będzie teraz w każdym skoku najlepszy i wygrywał, to jest tylko trening i to był jego pierwszy w ogóle w życiu skok na tym obiekcie, bo on nigdy tutaj wcześniej nie skakał, więc ja myślę, że to nie można powiedzieć tylko czwarte miejsce. No to dzisiaj było takie rozpoznanie skoczni, sprawdzenie, jak się zawodnik zachowuje na rozbiegu, jak się leci, bo to przecież te skocznie się różnią od siebie pod tym względem. No i do tego też jeszcze było tutaj, warunki były inne niż podczas konkursu tego olimpijskiego niedzielnego. Dzisiaj wiatr kręcił i zmieniał kierunek. Raz wiało pod narty, raz wiało pod plecy, więc to też na pewno była kwestia założenia kombinezonu treningowego, więc to nie jest tak, że w każdym skoku teraz już Kamil będzie najlepszy.
Oczywiście. Zresztą o mniejszej skoczni, <laughs> przepraszam, Kamil mówił na początku ta Franca, potem jednak się zaprzyjaźnili, więc miejmy nadzieję, że i z tą dużą skocznią Kamilowi uda się zaprzyjaźnić. A jak pan przewiduje, słyszeliśmy tutaj wcześniej, że Kamil mimo wszystko jest w dobrym nastroju, uśmiechnięty, czyli można się spodziewać tego, że jakby forma psychiczna będzie dobra, że ten upadek, że nie zaważy na jego psychice.
No myślę, że nie, że to nie było nic takiego strasznego, jakiś, nie wiem, spektakularny typu wypadek Thomasa Morgensterna, więc to raczej nie będzie miało żadnego wpływu. Na pewno będzie bardziej mu dokuczało ciało, czyli tam jakieś siniaki, ten zbity łokieć i to, ale też mam nadzieję, że to mają super chłopaki fizjoterapeutę, także na pewno do soboty, czyli do tego dnia, kiedy trzeba będzie skakać, walczyć o medal, to na pewno Kamil będzie w dobrej dyspozycji.
Krzysztof Jordan, bardzo dziękuję za tę rozmowę. My będziemy jeszcze wracać oczywiście, jak tylko pojawią się nowe informacje o stanie zdrowia Kamila z Soczi. Zresztą słyszymy, że wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Kamil się uśmiecha, najprawdopodobniej nie ma groźniejszych obrażeń ręki. My zostajemy w Soczi. I mamy, proszę Państwa, pierwszy komentarz, pierwszą wypowiedź Kamila Stocha po tym feralnie wyglądającym upadku na dużej skoczni. Posłuchajmy, co nasz złoty skoczek miał do powiedzenia.
A przyczyną było lądowanie, moje lądowanie. Ono było... Nie pamiętam tak do końca, natomiast wydaje mi się, że trochę przykantowała mi narta przy lądowaniu. Zjechała się do środka, ten podcięła jakby drugą nartę, no i wtedy upadłem.
To była wypowiedź Kamila Stocha. Piotr Tokarczyk jest Państwa i moim gościem. Wygląda na to, że psychicznie się Kamil pozbierał po tym upadku. Zdaje się być dość opanowanym. Nie ma z tego, co widzimy, z tego, co słyszymy, uszkodzeń większych w tej ręce, prawda?
To na początku, jak oglądaliśmy, wyglądało to faktycznie bardzo źle.
No, wyglądało to strasznie.
Wyglądało, że Kamil chyba stracił przytomność, przynajmniej na jakiś moment.
No właśnie, bo słyszeliśmy, że on pokazywał nawet swojemu trenerowi, swojej ekipie na kask, na głowę, że wyglądało na to, że on się uderzył w głowę. Zresztą sam później powiedział, że on nie pamięta tak naprawdę momentu tego upadku. Czy tam coś się mogło stać? Czy wiemy coś o badaniach, na przykład, nie wiem, tomografii głowy, czy coś takiego zostanie przeprowadzone?
Na tę chwilę nic nie wiadomo. Jedyna taka jakby informacja, która dotarła z Soczi, to jest to, o czym mówił Bartosz Heller, przepraszam bardzo, że wszystko jest w porządku, że nie ma jakichś złych oznak po tym nieszczęśliwym bardzo <clears throat> lądowaniu Kamila Stocha. Zobaczymy, jak to wszystko będzie dalej się rozwijało, no bo teraz trzeba na pewno udać się do szpitala na jakieś poważne badania, właśnie na tomografię komputerową, no i pewnie dopiero te badania jakoś wykażą jakieś podstawowe, być może urazy Kamila Stocha.
A kiedy te badania? Za kilka godzin. Rozumiem, że to wieczorem jeszcze będzie przeprowadzone, tak?
No, w takich przypadkach tuż zaraz po tym, jak wydarzy się, jak dojdzie do takiego wypadku, to momentalnie, tak jak widzieliśmy, służby medyczne pojawiły się na stoku i od razu Kamil został na szczęście o własnych siłach schodził. <clears throat> Tam nie potrzeba było Noszy. No i tutaj możemy patrzeć chyba z optymizmem, no bo jednak gdyby to było coś poważniejszego, widzieliśmy chociażby Thomas Morgenstern. Tam nie było żadnej możliwości, tam Thomas musiał za pomocą noszy opuścić skocznię, a tutaj Kamil Stoch, no ledwo, bo ledwo, ale na całe szczęście o własnych siłach zszedł. Teraz pewnie czekają go badania, no bo przecież to jest nasza nadzieja na medal i bardzo chcielibyśmy i trzymamy naprawdę bardzo mocno kciuki, żeby wszystko było w porządku, żeby nic złego mu się nie stało. Tego mu na pewno życzymy dużo zdrowia.
Oby tak było. Na razie rzecz wygląda całkiem nieźle. Piotr Tokarski był Państwa moim gościem. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.